Stanisław Janecki, a teraz w poranku gościmy pana Krzysztofa Sobolewskiego, posła Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczącego Komitetu Wykonawczego tej partii. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, czy Prawo i Sprawiedliwość przestraszyło się ewentualnego orzeczenia Sądu Najwyższego w sprawie ważności wyborów, że ostatecznie nie ma wyborów w maju?
Panie redaktorze, ewentualnego, właśnie to jest najlepsze słowo w tym pytaniu, ponieważ nikt nie mógł, nikt nie zakładał, nikt nie mógłby zakładać, jaki będzie wyrok Sądu Najwyższego w sprawie wyborów 10 maja, które no niestety nie odbyły się na zasadzie, że nie odbył się ten ostatni akt w procesie wyborczym, czyli akt głosowania. A czy Prawo i Sprawiedliwość się przestraszyło? Panie redaktorze, boimy się tak naprawdę tylko Pana Boga, a w moim przypadku to może czasami trochę żony. Natomiast zakładaliśmy niestety i stał się ten czarny scenariusz, że nasze próby, aby przeprowadzić wybory 10 maja, zostały storpedowane na etapie niestety, ale prac senackich, gdzie 30 dni pan marszałek Grodzki z lubością trzymał projekt ustawy, do którego nie wniósł projekt ustawy o głosowaniu korespondencyjnym 10 maja, gdzie nie wniósł żadnych poprawek, nie wniósł żadnych uwag, ostatecznie odrzucając go większością senacką w ostatnim możliwym terminie i tak samo odsyłając go do Sejmu, czym uniemożliwił przeprowadzenie tych wyborów w najbezpieczniejszej formie, jaka na 10 maja była dla Polaków.
A teraz, jeśli będzie znowu 30 dni procedowania ustawy w Senacie, czy wzięliście to pod uwagę, biorąc kalendarz wyborczy, czyli tylko 60 dni na zorganizowanie nowych wyborów, a nie 100 maksymalnie, jak jest w wypadku.
Panie redaktorze, w przypadku, w tej sytuacji, kiedy 10 maja wieczorem Państwowa Komisja Wyborcza podjęła uchwałę o praktycznie stwierdzającą nieważność wyborów, to kalendarz wyborczy, ewentualny kalendarz wyborczy przedstawia się tak, że w tej chwili pani marszałek Sejmu ma 14 dni od momentu opublikowania tej uchwały w Dzienniku Ustaw i może zarządzić wybory w ciągu 60 dni od dnia opublikowania.
No tak, mogą być wcześniej oczywiście.
Więc, panie redaktorze, Założone jest, znaczy w planach i w naszych założeniach jest cały czas ta prawdopodobnie naiwna wiara w to, że w Senacie tym razem tych 30 dni nie będą te 30 dni użyte, ale oczywiście w tle zakładamy, że jednak ta nasza wiara jest naiwna i oczywiście zakładamy i taki scenariusz i bierzemy pod uwagę i sądzę, że tym razem to nie będzie już przeszkodą. Zresztą z tego, co widzimy, panie redaktorze, to nawet głosowanie nad projektem ustawy, gdzie głosowaliśmy, nad którym głosowaliśmy we wtorek o wyborach prezydenckich, przeprowadzeniu wyborów prezydenckich z możliwością głosowania korespondencyjnego na żądanie, to głosowanie to pokazało, że no, tym razem na opozycji, na stronie opozycyjnej nie ma tej jedności w cudzysłowie przeciwko zorganizowaniu wyborów, ponieważ tak naprawdę przeciwko tej ustawie głosowała tylko Koalicja Obywatelska.
Koalicja.
Natomiast wstrzymała się Lewica, a wsparty ten projekt został przez posłów Konfederacji.
Panie pośle, a
I tutaj upatrujemy tutaj tej iskierki nadziei, że w Senacie senatorowie reprezentujący opcję czy to Lewicy, czy PSL-u wywrą presję na marszałku Grodzkim i tym razem ten projekt ustawy będzie procedowany niezwłocznie, co widzieliśmy, co zauważyliśmy też, ponieważ został skierowany już do komisji senackich, co w poprzednim przypadku poprzedniego projektu zajęło marszałkowi chyba 2 tygodnie.
czy wobec skomplikowania form głosowania, na przykład właśnie jednoczesnej możliwości głosowania korespondencyjnego, komisje wyborcze zdołają na czas policzyć głosy?
Panie redaktorze, w tym projekcie ustawy założone jest, że będą to komisje wyborcze powołane w takiej samej liczbie komisji wyborczych, jakie byłyby powołane wcześniej w normalnych warunkach, czyli około 25 tysięcy, 26 tysięcy komisji wyborczych, więc zakładamy, że tutaj nie powinno być większego problemu z policzeniem tych głosów.
Tak. Bo ja dlaczego pytam o to, panie pośle?
Wiem, bo to w poprzedniej,
Czy nie będzie obstrukcji? Czy nie będzie obstrukcji w obsadzaniu komisji i nie skończy, bo zachęcano wielu ludzi do wycofywania się.
panie redaktorze, w tym momencie patrząc, wiem, panie redaktorze, natomiast patrząc nawet po tym właśnie głosowaniu w Sejmie, to przecież do komisji wyborczych prawo zgłaszania mają komitety wyborcze wystawiające oczywiście kandydatów, zgłoszone, zarejestrowane komitety wyborcze zgłaszające kandydatów na prezydenta, a w głosowanie, o którym mówiliśmy, potwierdziło, że Konfederacja ma kandydata na prezydenta, popiera kandydata na prezydenta, Lewica ma kandydata na prezydenta, PSL, Koalicja Polska też ma kandydata na prezydenta i już sam ten fakt można uznać za dobrą monetę w perspektywie zgłaszania do obwodowych komisji wyborczych.
Panie pośle, jest pan przewodniczącym Komitetu Wykonawczego, czyli jakby zna partię od środka, to proszę może powiedzieć naszym słuchaczom, dlaczego ludzie Zjednoczonej Prawicy często sami ściągają na siebie kłopoty, dając do mediów przecieki, jakoby w obozie Zjednoczonej Prawicy panował jakiś Armagedon. Czy tego nie można trochę zdyscyplinować? Przecież to opozycja ma kłopoty niż Zjednoczona Prawica.
Panie redaktorze, nic mi nie wiadomo o przeciekach do mediów ze strony polityków Zjednoczonej Prawicy.
Ale mnie jako dziennikarzowi wiadomo.
A panie redaktorze, chętnie kiedyś poza anteną byłbym wdzięczny za podzielenie się tą wiedzą, natomiast
No, nie możemy ujawniać informatorów.
panie redaktorze, widzi pan, to jest troszkę zamknięte koło. Natomiast o tym, czy są to przecieki ze strony polityków Zjednoczonej Prawicy, czy czasami bujna fantazja niektórych dziennikarzy, bo tutaj też, panie redaktorze, to na pewno przyzna mi pan rację, że czasami to jest bardziej bujna wyobraźnia i fantazja niektórych dziennikarzy podających rzekomo anonimowego polityka, który mówi o tym, co mówi, co się dzieje w danej chwili, w danym ugrupowaniu, czy dana sytuacja została wyklarowana przez kogoś tam i podaje to jako pewnik albo tak zwane breaking news.
No czasem to nie ma znajomości partii żadnej.
No na to czasami nie mamy wpływu, ale można to szybko, że tak powiem, dezawuować, co miało też sytuację w poprzednim tygodniu, kiedy takich sensacyjnych w cudzysłowie informacji mieliśmy na pęczki, począwszy od poniedziałku i że tak powiem, jak u Hitchcocka, najpierw trzęsienie ziemi,
Wymiany premiera na innego.
a później inne sensacyjne informacje, ale zaczęło się od dymisji pana prezydenta, gdzie dziennikarze podali.
Tak.
To więc, panie redaktorze, ja biorę zawsze biorę poprawkę na wiatr i
To jak snajper.
na to nie mam wpływu, na bujną wyobraźnię czasami dziennikarzy.
<laughs> Ale nie wszystko jest bujną wyobraźnią, chociaż oczywiście jest.
I pogoń za newsem. O.
Ale na jak długo w takim razie zapanował pokój w obozie Zjednoczonej Prawicy, bo jednak dymisja pana wicepremiera Gowina jest faktem z rządu.
Tak, panie redaktorze, to jest fakt, natomiast dymisja nastąpiła na wniosek pana premiera Gowina. Sam złożył taki wniosek i tutaj nie było to
To prawda, czyli do końca kadencji będzie spokój w szeregach Zjednoczonej Prawicy?
Panie redaktorze, mam nadzieję, że będzie to do końca nie tylko tej kadencji.
A, że na więcej. To teraz przejdźmy na trochę wyższy poziom okołowyborczy. Wiele opozycyjnych, medialnych i prawniczych środowisk przygotowuje się do kampanii, nawet z użyciem Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, Komisji Europejskiej czy Parlamencie Europejskim, aby wybory uznać za nieważne, mimo że one będą w nowym terminie. Czy Zjednoczona Prawica się tego objawia i czy jest jakiś sposób, żeby się tym akcjom zewnętrznym przeciwstawić?
Panie redaktorze, o tym, że nasza opozycja, część opozycji postępuje według zasady jak nie ulica, to zagranica, to już jesteśmy przyzwyczajeni od minimum 5 lat, odkąd udało się wygrać wybory w 2015 roku i wtedy zaczęły się akcje bądź to donoszenia do zagranicy, czyli do Komisji Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego na to, że w demokratycznych wyborach opozycja straciła władzę i to było wbrew demokracji, bądź też ulica, więc jesteśmy przyzwyczajeni i przygotowani na to. Nie robi to już na nas większego wrażenia. Chociażby o taki mały ostatnio przypadek, gdzie próbowano donieść i uzyskać stanowisko, oczywiście jak najbardziej krytyczne w stosunku do Polski w Europejskiej Radzie do Spraw Danych Osobowych. Nie udało się to. Europejska Rada nie zajęła stanowiska krytycznego, a jednocześnie stwierdziła, że wybory i sposób, bo to chodziło o dane, do których przekazania zostali zobowiązani samorządowcy Poczcie Polskiej w kontekście wyborów korespondencyjnych, to Europejska Rada Danych Osobowych stwierdziła, że to jest wszystko te kwestie są rozstrzygane na poziomie krajowym i tutaj głównym decydentem jest Biuro Urzędu do Spraw Ochrony Danych Osobowych, przewodniczący, a Europejskiej Radzie nic do tego tak naprawdę i takie jest stanowisko, więc te próby są i będą i jesteśmy na to gotowi, a jednocześnie no nie mamy z tego powodu jakichś nieprzespanych nocy.
Panie pośle, bardzo dziękuję. Pan poseł Krzysztof Sobolewski, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przewodniczący Komitetu Wykonawczego Prawa i Sprawiedliwości, był gościem poranka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, miłego dnia życzę.